Cześć! Dzisiaj będę testować Wasze przepisy na slime. Ostatnio prosiłam Was, żebyście mi napisali przepisy do przetestowania i pod tym postem jest już teraz czterysta pięćdziesiąt jeden komentarzy, więc mam z czego wybierać i wystarczy mi tego na kilka odcinków. Na razie wybrałam sobie tylko kilka przepisów i dzisiaj zrobię pięć, może sześć z nich. No to zaczynamy. Pierwszy przepis jest taki. Do miski wsypuję dwie łyżeczki mąki. Teraz dodam trochę płynu do naczyń. Nie było napisane, ile tego płynu, więc na razie dam go tylko niewiele, a potem będę dodawać więcej. Jeszcze trochę muszę dodać płynu. Na razie to się ze sobą nie łączy. Ok, udało się. Teraz pozagnietam to w rękach, a potem dodam krem do rąk. Na razie mam z tego taką zwykłą ciastolinę. Jako krem do rąk użyję zwykły krem Nivea. Myślę, że będzie ok. Na początek daję niewielką ilość i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że trochę bardziej to zaczyna się teraz kleić, ale jest miłe w dotyku. Dodam trochę więcej kremu i pozagniatam to jeszcze. No okej, coś tam wyszło, ale na pewno nie jest to slime. Jeśli już, jest to ciastolina. Jest bardzo przyjemna w dotyku i miło się zgniata. Mogę polecić ten przepis, jeśli chcecie sobie zrobić ciastolinę, a nie slime. Zobaczcie, jeszcze tylko jedna rzecz. Ta ciastolina bardzo się klei do biurka. Dla mnie to jest spory minus. Zobaczymy, może będzie jeszcze jakiś lepszy przepis na ciastolinę. Drugi przepis wygląda tak. Dawno temu robiłam coś podobnego, tak mi się wydaje. Zobaczymy, co dzisiaj z tego wyjdzie. Mam tutaj pół kubeczka gorącej wody i dodam do tego pięć łyżek soli. Dokładnie to wymieszam, żeby sól się całkiem rozpuściła. Ok, teraz wystarczy dodać przezroczysty klej i to wymieszać i powinien wyjść slime. Coś tutaj na pewno powstaje. Zobaczcie, powstały takie jak gdyby mini grudki slime. Za bardzo to się wymieszało i rozproszyło po wodzie. Wyłowię ich trochę i postaram się to zebrać w całość.
Takie coś wyszło. Jest to taka masa slime'u podobna, bardzo mokra i nie za bardzo da się nią pobawić. Wydaje mi się, że niepotrzebnie tak szybko i mocno mieszałam to wszystko. Spróbuję jeszcze raz. Czyli znowu do gorącej wody dodaję pięć łyżek soli. I tak sobie pomyślałam, że dodam tym razem także jeszcze trochę sody oczyszczonej. Nie wiem, czy jest to dobry pomysł, zaraz się przekonamy. Dodam dwie łyżeczki tej sody. Mieszam to dokładnie tak, żeby jak najwięcej się rozpuściło. Gotowe. Teraz dodam do tego przezroczysty klej. Ok, pięć minut minęło. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Chyba coś tam się formuje. Wymieszam to, ale bardzo delikatnie, tak żeby to się nie rozpadło na małe kawałeczki. I zobaczcie, co tutaj wyłowiłam. Jeszcze trochę więcej wyjmę. Dobra, sprawdźmy, co to jest. Hmm, konsystencję ma taką bardzo podobną do tego wcześniejszego, ale jest trochę bardziej zwarty. Wycisnę z tego jak najwięcej wody. No ciekawe, nie jest to taki typowy slime, za łatwo się rozrywa, ale jest bardzo przyjemny w dotyku. Wydaje mi się, że jak robiłam podobnego slime'a dawno temu, to odłożyłam to na chwilę na bok i potem był z tego jakiś slime. Zrobię teraz tak samo i zaraz zobaczymy. No i jest. Poczekałam dziesięć minut i tak to teraz wygląda. Jest to już bardziej podobne do slime'a, ale nadal dość łatwo się rozrywa przy rozciąganiu. Ogólnie jak na slime'a bez żadnego aktywatora to jest super. Ten przepis według mnie jest warty polecenia. Po obejrzeniu całego odcinka napiszcie mi, który przepis Wam się dzisiaj podoba najbardziej. Kolejny przepis jest taki. Jest to też slime bez żadnego aktywatora. Muszę uważać, bo piasku kinetycznego mam tylko tyle. Mam nadzieję, że go nie zmarnuję dzisiaj. Tyle myślę, że wystarczy. Nie chcę go zmarnować. Dodaję do tego tyle samo kleju. Oczywiście to wszystko jest tak na oko robione. I teraz dodam tyle samo pianki do golenia. Barwnika nie dodaję, bo ten piasek był niebieski, to barwnik jest zbędny. Mieszam, mieszam, mieszam i powstaje slime. Czyli przepis na pewno działa. Zobaczmy, jaki on jest. Za bardzo się klei. Dodam teraz trochę żelu do golenia. Akurat mam jakieś resztki. Zobaczcie, jak obrzydliwie on wygląda. Leżał na półce już chyba rok. Dodaję odrobinkę i mieszam.
Wyrobię go w rękach i zaraz będzie z tego super slime. Zobaczcie, bardzo fajnie wyszło. Slime się dobrze rozciąga, nie czuć w nim tego piasku. Jest taki jak zwykły slime robiony z boraksem. Podoba mi się. Czwarty przepis wygląda tak. Tutaj już widzę, że będzie to bardziej ciastolina niż slime, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Do miski wsypuję cztery łyżki mąki. Dodaję dwie łyżki kremu i tutaj też używam kremu Nivea jak w pierwszym przepisie. Dodam fioletowy barwnik i spróbuję to wymieszać. Kiepsko to się miesza łyżką, muszę od razu zacząć mieszać ręką. No nie powiedziałabym, że jest to przyjemne. Nie wygląda też obiecująco, no ale nie poddaję się i mieszam dalej. Dobra, udało się, połączyło się to w jedną całość. Tak jak mówiłam, wyszła z tego ciastolina, ale jest bardzo fajna, przyjemna w dotyku. Czuć też, jak ten krem nawilża mi ręce, co jest plusem. Ten przepis mi się bardziej podoba od tego pierwszego. Zobaczcie, jest jeszcze jeden plus, ta ciastolina nie przykleja się do biurka. Nie brudzi go. Czyli ja bym ten przepis poleciła, jeśli chcecie sobie zrobić jakąś masę do zabawy, ale nie macie kleju czy aktywatora. Ta masa też nie brudzi rąk. Przejdźmy do kolejnego przepisu. Wygląda ciekawie. Do miseczki dodaję trzy łyżki mąki. Dodaję klej przezroczysty. Tyle chyba wystarczy. I na oko dodaję piankę do golenia. I to wszystko. Ciekawe, czy coś z tego wyjdzie. Mieszam dokładnie to wszystko razem. Powstało mi takie ciasto. Na pewno za bardzo się klei. Tak, dodam do tego trochę więcej mąki. No nie, nadal za bardzo się klei. I szczerze powiem, że nie chce mi się więcej mąki marnować, bo i tak z tego wyjdzie ciastolina. Nie podoba mi się ten przepis. Idę wymyć ręce i przechodzę do kolejnego przepisu. To będzie szósty, ostatni dzisiaj przepis. Takiego przepisu jeszcze nie widziałam nigdzie. Ciekawe, czy coś z tego wyjdzie. Do miseczki wlewam pięć łyżek szamponu. Dodaję łyżkę sody oczyszczonej. Wymieszam to teraz troszeczkę. Ok. I dodam trochę pianki do golenia.
Na sam koniec dodaję piasek kinetyczny. Żegnaj piaseczku, oby coś z tego wyszło. No i niestety nic z tego nie wychodzi. Zrobiło się to bardziej płynne. Spróbuję dodać więcej piasku. Namieszałam się sporo i nadal nic z tego. To może dodam więcej sody. Niestety, ale nawet soda tutaj nie pomogła. Nie tworzy się z tego żaden slime. Ale ponieważ nie chcę tego wyrzucać, spróbuję dodać do tego klej i myślę, że wtedy zrobi się slime. Zobaczcie, coś się tutaj zagęszcza. Dam więcej kleju, tym razem przezroczystego. No, myślę, że będzie z tego slime. Udało się. Wyszedł z tego taki trochę jiggy slime. W dotyku jest trochę mokry, taki dziwny. Niestety bardzo łatwo się rozrywa przy rozciąganiu. Myślę, że tutaj trzeba by popracować nad proporcjami i wtedy może wyjść z tego fajny slime. Tak jak mówiłam, to był ostatni przepis na dzisiaj. Dajcie mi znać, który przepis Wam się podoba najbardziej. I jak chcecie, to piszcie więcej propozycji przepisów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!